Dzień dobry, jak widzicie, mam tyle itemków, bo zginąłem w lawie. Odzyskałem tylko tyle itemków. Stack sobie wykopałem. Sobie wykopałem. Co? To fajnie zaczyna się ten odcinek. Okej. Tutaj żelazo. 3, 4. Mogło być więcej, więcej. Podajcie na kanał Milu bez spacji, tylko Miluch Minecraft bez spacji. Miluch Minecraft. No. Miluch Minecraft i tam będą odcinki na codziennie. No nie idzie tu zombiak. Palą się. Super, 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 super. Super, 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 super. Picia. No, możemy. Zostawcie 7 łapek w górę i kliknijcie tam na dole czerwony przycisk z dzwoneczkiem. Będziecie mieć filmy codziennie. My robimy żelazo. Ja przerobiłem. Ej, tarczę musimy zrobić. Nie robię tarczy. Tylko że ja to nie robimy. Robimy to. Robimy kero. No. Cześć. Cześć. Nie mogę puścić piosenki, bo prawa autorskie i podajcie. Muczka. Cześć, muczka. Jeszcze tutaj nie byłem. Au. Kostki moje. No.
Au. Au. Wiem, jestem pewien. Nie wiem. Tutaj to skoczę. O. Tu. Nie miałem rozpędu. Tu nie ma skrzyneczki. Jaskinia. Jaskinia. I znowu żelazo mamy. Mamy żelazo, pochodnie też nie mamy. O. Widzicie to? Jedno żelazo. <laughs> Wala, zrobimy tarczę sobie. Klik, klik, klik. Zostaw suba. Idziemy sobie zrobić tarczę. Wiem sobie okno. Mamy tarczę. Pojedźcie, mam dużo drewna. Skąd zbierałem pół godziny drewno. Pochodnie. Aha, bo ja nie mam węgla. Bo ja potrzebuję, ja potrzebuję. Ja jestem twoim dniem. No, jestem. Mamy tarczę. Tarczę tańczunie.
Tam byliśmy. Miałem. Au. Bolało. Tu? Będę. Lecę. Mamy. Dziękuję. Ej, to wioska jakaś. Nie. O, jest zbrojka. Mamy żelazo, ale jest żelazo. Czy żelazo? Tam na innym odcinku zejdziemy. Ta wioska ma dużo kopalni. Idziemy, idziemy, tu, tu, tu. O. O, dobra. Hej, jest coś, co zabiłem siebie. Tutaj. O. Jedzenia też nie mamy. A, żelazo. Mam mało chuzia.
Gdzie mamy żelazo? 15 żelaza. Ło, my to bogaci jesteśmy, widzowie. A tutaj był ten pająk. Coś nie? Nie. Pik. Moje żelazo było. To moje żelazo. Zostawcie mnie. Mamy żelaza. 16. Przetopimy to. Przetopimy to. Tu, tu, po, po, tu. Magic. Tu, no, pa, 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 pa. Są po pierwszym filmikiem 21 polubień. Proszę, był dzwoneczek, był łapka do góry i zuba, zuba, zuba. A my już kończymy odcinek. To siemanko.